Anarchię odwiedził cyrk z okazji startu szkoły i rozstawił swoje namioty. Pierw myśleliśmy, że cyrkowcy są dobrze nastawieni, lecz zły klaun Freddy postanowił to zmienić. Stworzył różdżkę iluzjonisty, która wymknęła się spod kontroli. Zaczęła od podzielenia spawna na dwie części, górę i podziemia. Na górze naszych itemów po śmierci nie stracimy, lecz w podziemiach już tak. Również zmienił dobre mopki w złe, z których możemy dostać baloniki, a po uzbieraniu 999 sztuk możemy je wymienić na skrzynkę tajemnic, z której właśnie możemy dostać tą oto unikalną różdżkę, którą muszę zdobyć, aby uratować anarchię, więc zapraszam was na event szkolny na anarchii. Wróciłem ze szkoły i wszedłem na serwer, na którym przywitał mnie... Co to za nowy spawn? Clown? Okej, jest event. Jest. Mam jeszcze itemu, więc się dobrałem w koksy, refy i anarchiczny <laughs> łuk, bo bez niego to tutaj na tej eventowej strefie nie da się przeżyć w ogóle. Po krótkim dobraniu wybiegłem za linię, gdzie od razu zostałem zaatakowany. No. No i pierwsze co, już mnie od razu atakują. Oj, kurde. Drugi rzucił trójzębem, przez co się przestraszyli i miałem szansę uciec. Po ucieknięciu postanowiłem zobaczyć, jak dropią balony bez rangi. Ogółem sobie pofarmię teraz trochę te mopki i zobaczymy, jak jest drop bez rangi. I jutro sobie zakupię rangę, bo jest teraz 20 już. Wszedłem na spawna, aby móc pójść na inną miejscówkę. Okej, dostaliśmy cyrkowy balonik. Ponownie powróciłem na spawna, aby zobaczyć, ile baloników jest mi potrzebne na nowego Lucky Blocka. Wymiana balonów. 999? Kurde, to trochę... Losowanie talentów. Okej, czyli tak jak na... Dokładnie, tak jak na ostatnim evencie możemy wylosować nowy talent. O, co jest? Jakie losowanie epickie. Kaskader? I co on daje? Wylosowałem kaskadera, który daje nam lewitację na 30 sekund. Ej, co jest? Ja mogę lewitować! <laughs> Ale fajne! Dobra, koniec zabawy. Przypominam, że naszym celem jest zdobycie nowej różdżki. Z myślą, że mi się uda zdobyć nową różdżkę, wyruszyłem farmić mopki. K. M. Poczka. Na górze już trochę pofarmiłem, więc postanowiłem zejść do podziemi. A właśnie w podziemiach na mnie czekały zmutowane klauny, szkielety, jak i również lwy. Okej, schodzimy do podziem. Uważaj, tak nisko stracisz swoje itemy. Okej.
Okej. A tutaj coś w ogóle nie dropi chyba. 31. Parę mobków sobie pozabijałem, aż skończył mi się czas. Dobrze, ja idę na spawna. Krótko mówiąc, w 20 minut zrobiliśmy pół staka baloników. Okej, to jest OP. 20 minut pół staka? I to jeszcze bez rangi, więc byśmy mieli stack. Była już późna godzina i się wylogowałem z serwera i poszedłem spać. Następnego dnia wbiłem ponownie na serwer i zakupiłem sobie rangę Clown. Raz z rangą dostałem dwie nowe skrzynki, które postanowiłem wystawić na rynek. Dobrze, no to wystawiliśmy i teraz sobie trochę pochodzę po tej strefie, zobaczymy, jak to będzie, jak tutaj się gra z rangą, jak się wbija z rangą. Dalej mamy kaskadera, umiejętność, to jest mega umiejętnością. I muszę się dowiedzieć, o co chodzi z tymi papugami, co na przykład Matinho tutaj ma. Ale pozbieram sobie teraz jeszcze trochę i zobaczymy, jak to się teraz farmi z rangą. Dobrze, i dostajemy dwa, to jest mega OP, już 4 dostaliśmy. Jest aktualnie 5 minut, w 5 minut farmie i w 5 minut wyfarmimy już 28 baloników, to jest 30 baloników. Zmieścimy się jeszcze w 6 minucie, proszę, daj, kurde, proszę. Nie, minęło. Dobrze, 10 minut minęło i mamy pół staka. Ciekawe mnie, jak można zdobyć inaczej baloniki, bo samym farmieniem to trochę, no nudne to jest. Ale jeszcze jest trzeci NPC. Ciekawe, co on robi. Arena eventowa. Wypłać swoje cyrkowe balony. Obroń właścicieli projektu ANARCHI.GG przed falą atakujących zombie. Za każdą falę zostaniesz nagrodzony cyrkowymi balonami. Bo coś z tym jest... Okej, jesteśmy gdzieś. Jakimś... Co to jest? Jesteśmy na normalnie mapie? Tak, to była mapa nowej minigry, która polega na uratowaniu twórców anarchii przed zombiakami, czyli Sagiego, Petera i Dexiego. Miałem tylko siekierę. Miałem tylko siekierę, bo tu każdy zaczyna bez itemków i musimy je kupić za żetony, które możemy dostać z zabijaniu z mobków. Villagerzy? Maciuś, Dawid, Piotruś, Jacuś? Ej, zombie jakieś. W pierwszej fali zombiaki nie mają nic, lecz z coraz to większymi falami będą dostawali lepsze przedmioty. Okej, nie wiem, pozabijam je sobie, te mobki. Naliczają mi się pieniądze, jakie zabijam. Więc muszę zabijać te mobki jakby. Okej. I to tyle? Nie, no nudne to trochę. I skąd on ma miecz? A, on sobie kupił to za te końce pewnie. Okej, też idę to sobie obczaić.
520 monet. Okej, to ja bym powiedział, że od razu zbieram na ten dobry mieczyk, ten diaksowy. Dobrze, kupiłem sobie mieczyk, diamentowy miecz. Chwilę pozabijałem te mopki, aż zaczęły dostawać skórzane części. Dobrze. O kurde, żelazne sety, kolczaste sety już. Zakończona fala, okej. Mamy to 1000, ja sobie kupuję teraz klatę chyba to było, lub hełm. Coraz więcej tego gówna. Ale to są tylko zębiaki? Nie ma tutaj na przykład takich tygrysów lub coś takiego? Szkoda w sumie trochę, ale też trochę dobrze. Damianek dalej żyje, więc jest git. Łuk ma też, okej. Oj, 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 żelazny. Okej, ja idę sobie zrobić teraz zakupy. Okej, kupmy sobie pierw, co nam jeszcze brakuje. Spodnie. Kupmy sobie trochę mięska i łuk z strzałami. Okej, łuk chyba był słabą inwestycją, tak uważam. Więc sobie seta sobie lata. Kubeczek primka. Ice, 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 ice. 5 z 5, nie, no nie mamy 5 z 5 chyba. Spowolnienie kupuję. I podwojenie monet może? Uleczmy wszystkich, może ktoś zginął. To tyle na razie. Zaledwie 20 minut zarobiłem już tutaj z 80 baloników. To się bardziej opłaca niż na tej strefie i jest jeszcze lepsze. Też tu zdołaliśmy przeżyć. I teraz nadszedła najczęstsza fala. Diamentowi. O kurde, diaksowi. Aby was nie zanudzać, opowiem wam, jak wyszło. Końcowo zabiliśmy wszystkie mopki i kończyliśmy ostatnią falę, 50. Raz tym dostaliśmy 160 baloników, zaledwie 40 minut grania. 50 baloników, zaledwie 40 minut grania.
Koniec.
50, 51. Zwycięstwo! Zwycięstwo, co jest? 50 fal jest maksymalnie? Aha. I gdzie ja to dostałem? Nie.
Nie, co jest? Wybrać swoje cyrkowe... Okej, tu to mamy! Tak, ta minigra była przyjemna, ale wróćmy do rzeczy. Pamiętacie Mantinia? Tak, to ten gracz, który miał na ramieniu papugę. Przeczytałam sobie ponownie pinga na Discordzie, w którym pisało, że papugi ponownie powróciły na anarchię, więc już wiem, dlaczego miał papugę. Od razu wyruszyłem w RTP, aby szukać papug. I patrzymy. Tak jak chyba na ostatnim momencie się będą podświetlały te papugi. Mam taką nadzieję. Nie ma tych papug, nie wiem. Siema, Tomik. Nie, biedny Tomik. Aj, no sorka, no. Co jest? Ej. Ej, czekaj, co? Po prostu tak na RTP? Takie coś znajduję, ale nie znajduję papug. No to jest nienormalne i niemożliwe. Ale fajne. Szkoda, że już zgrifowane, no ale cóż, no to anarchia. Na tamten dzień sobie już odpuściłem papugi, ale wróciłem na spawna i zakupiłem sobie petasowę, który powrócił z tym eventem. Za skrzynki, które mi się sprzedały. Następnego dnia ponownie zacząłem szukać papug, tym razem z elytrą. Ale to jest serio tak dziwne, że ja spotykam szybciej ludzi niż... Nie, to jest po prostu... Nie. Ej, jest, jest, jest! Co jest? Chodź tu! Jest! Jezu! Pet! Mam papuszka! Skok 1, szybkość kopania i siła 1. Co jest? Jaka fajna! Mam, no jest! Tak jak możecie usłyszeć, byłem mocno zadowolony z znalezienia papug. A kilka sekund później stało się to. Ej! Chodź tu! Pet! Zdejmij! Nie! Ja jestem takim...
Mam ją, ale... Osłabienie 1. Dobrze, co jest wreszcie? Mam papugę. Nie miałem papugi, tylko miałem dwie. Tak, wreszcie mi się to udało. Powróciłem na spawna i zacząłem dalej farmić. Pewnie się pytacie, czemu miałem cały czas kostium Mima. Uzbierałem sobie kasę i go sobie zakupiłem, aby go przetestować. Dobrze, mamy to. Zakupiony kostium Mima. Zakładamy. Okej, jak fajnie wygląda. Okej, zobaczmy go sobie z boku. Fajnie, fajnie wygląda. Jak, no mim, no mim, mim. Dostajemy przez niego 4 serca, plus 11 obrażeń, jak i również mamy super moc odbijania ciosów jak lustro. Farmiłem baloniki, aż końcowo uzbierałem 999 sztuk, które wymieniłem na nowego Lucky Blocka, którego postanowiłem otworzyć i dropło mi blocka, którego postanowiłem otworzyć i dropło mi.
Proszę, kostium, proszę, coś dobrego.
Nie. No zmianki, no co za gówno. Jedno z gorszych, no. No cóż. No cóż, różdżka nie dropnęła, więc wystawiłem mój kostium i peta. A po sprzedaży kupiłem właśnie tą to różdżkę. Różdżka iluzjonisty daje nam możliwość przywołania szczenek Ewokera, które zadają obrażenia, jak i możliwość zniknięcia na 4 sekundy, a na nasze stare miejsce zostanie postawiony klon. A właśnie tym uratowałem anarchię.